No to co, lecimy dalej. Witam was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Legends of Runeterra. O, jak szybko znalazło. Gramy Leblanką i Katariną. Polecam sprawdzić poprzednie filmy. O kurde, smoki. Jest rush przez Golda, ale my gramy swoje. Mamy sabotażystkę Legionu. Zostawmy sobie ten czar i wymieńmy tylko tego potwora. To takie niestandardowe wymienienie epickiej karty, bo kto wymienia epicką kartę, jak dostajesz epicką kartę do ręki? No ale my tutaj gramy z sabotażystką.
Bomby gotowe.
O proszę.
Na pozycji.
Przynęta na smoki, tak jak mówiłem, będą smoki. Może być ciężko, smoki zawsze są ciężkie, no ale spróbujemy. 1 HP mu wystarczy pewnie, bo wejdzie zaraz smoki, go i tak zje. My tu mamy jeden.
Im więcej wiemy, tym mniej się boimy.
Spróbujmy go zniszczyć tak na szybko. Żeby go nie mógł zjeść jakiś smok.
Po śladach.
No, za jeden przyjmiemy. Tu mogliśmy wpuścić tego, ale okej. Jest okej, bo nie wiadomo, co ten smok by z nim zrobił zaraz. Troszeczkę pokrzyżujemy mu plany. A u nas wjeżdża Leblanka.
Najlepsze kłamstwa są piękne.
No i okej.
Mój ruch.
Zostawmy sabotażystkę, oszczędźmy ją.
Wróć później. Moje notatki.
Bo on mógł chcieć ją zablokować, zostawmy ją. Ona się jeszcze może przydać. 3 na 5 smok, okej. No to u nas Katarina wychodzi.
Niech poleje się krew!
Dobra, przyjmijmy. Smokowić nie będziemy. Furia. I zmierzenie, wzmocnienie 5. O kurde, niebezpiecznie.
Tylko draśnięcie.
Niedobrze.
Ale ubaw.
Spróbujmy w ten sposób.
Tobą.
Pójdzie na sabotażystkę, pójdzie, kurde. Niedobrze. No ale nic.
Czarna róża znów zakwita!
Leblanka awansowała. No, zaczyna się.
Zróbmy to w ten sposób. To go na pewno zaboli. A teraz rzućmy sobie cień róży.
Zabójczy wygląd i powalający intelekt.
Jeszcze jedną przebiegłość weźmy. Spróbujemy go trochę postunować. Jak wyjdą te silne smoki. No niedobrze. Niedobrze. Dobierzmy dwie karty. On ma token ataku. Ten nam nie zablokuje. Tutaj brakuje nam jednego uderzenia, więc zaczekamy. Moglibyśmy go zestunować. Właśnie po to mamy stuny. Spróbujmy najpierw dokładnie go zestunować, żeby nie bił w tej rundzie. A potem dobierzemy kartę, jeśli nic się nie wydarzy.
Mam cię dość.
No, czyli wszystko idzie na tego smoka. Dobra, dobierzmy dwie karty. Jest ok. Spróbujmy zaatakować.
Za mną.
Wykonajmy taki dziwny ruch. Jeśli ma jakieś czary, to rzuci. Mamy tylko +1, ale nawet nie. Albo będzie myślał, że też blefuje i puści. Nie, jednak. Okej. Nie za dobrze.
Jeszcze trochę i nastąpi przełom.
Nie za dobrze. No nic, musimy coś wyrzucić. Rzućmy na razie.
Spokojnie, nie pisnę słówka. Przybywajcie, o chwalebne bestie!
Przyda nam się na pewno chyba wszystko, co mamy w takim razie.
Nikt się nie zorientuje.
Bo tutaj widzę, że on też się wyłożył, jest gotowy atakować tym smokiem. Ze zmiażdżeniem, to jest najgorsze. Moi wszyscy mają po jeden życia.
Spotkaliśmy się już chyba, prawda?
Okej, musi stąd polecieć.
Siadaj i milcz.
Spróbujemy go zbić. Dobra, wymiana. No i tyle, my pas, więcej nic nie mam. Boję się, że ma znowu jakieś super silne smoki w ręce, także właśnie, może być ciężko. Może być ciężko z nim wygrać. Co tu możemy zrobić? Właściwie nic nie możemy zrobić. Moglibyśmy wszystko rzucić. Skopiować tego, przyblefować tym. Któregoś może by nie zablokował. No i by siadł, bo tak jak wiadę, to pewnie zblokuje tych dwóch. Spróbujmy. Wyłóżmy wszystko, co mamy, zobaczymy. No właśnie. Tak myślałem.
Twoja ulubiona gwiazda?
Silne smoki w ręce. Aha, on ma barierę, więc to nic nie da.
Ja ją stworzyłem. Jest wspaniały!
Dobra, to spróbujmy tego ogłuszyć. No i zaatakujmy.
Czas zdjąć rękawice. Nawet się nie zorientuję. Bum.
Jeśli któregoś nie przyblokuje, to dodamy 5.
Proch i gwiezdny pył.
Ale jednak przyblokował wszystkich, czyli to jest nasze GG. Niestety.
No, żenują.
O, i co? Tak wygląda chyba koniec naszej przygody. Rush przez Golda.
Podziwiaj dzieło mego stworzenia!
No właśnie, ale kto nie jak smoki miał nas przyblokować.
Uwielbiam widownię.
Oj, będzie bolało. Także jeśli podobały Ci się poprzednie odcinki,
Nie ma odwrotu.
a i ten, bo każda porażka to nauczka. Trzeba z niej wyciągnąć wnioski.
No masz jeszcze jeden tutaj. Co, nie wiem, co ty chcesz ode mnie, czemu mnie nie atakujesz. No, także mam nadzieję, że podobała wam się ta miniseria z Legends of Runeterra.
To cię zaboli.
Jeśli tak, to zostawcie lajki.
Czy jeszcze opłakują? Czy w ogóle pamiętają?
Dajcie też suba. Miło mi się tu nagrywało, jeśli będziecie chcieli więcej, no to czemu nie? To może coś jeszcze nagram, może zmienię talię. Może chcielibyście zobaczyć epickiego Dravena.
Każdy krwawi!
Także tak się kończy Rush. No i zobaczmy, ile punktów stracimy. No, nie jest źle. Złoto 2. Także jeszcze raz, lajki, suby, subskrypcje. Fajnie mi się grało, fajna miniseria. <laughs> Było nieźle. <laughs> No, także do zobaczenia, do usłyszenia. Elo!